Pad kontra myszka i klawiatura. Konflikt, który istnieje prawie tak samo długo jak same gry wideo. Ja przez lata byłem zatwardziałym pecetowcem, ale aktualnie gram przede wszystkim na PlayStation 5, Switchu i Steam Decku, czyli w zasadzie wyłącznie na padzie. I to nie jest problem, generalnie chyba nawet wolę grać w ten sposób, ale uważam, że są gatunki, w których myszka i klawiatura sprawdza się jednak zdecydowanie lepiej. Jakiś czas temu kupiłem sobie na przykład Company of Heroes 3 i cały czas mam wrażenie, jakbym sterował jakąś protezą właściwego kontrolera. No i zacząłem się zastanawiać, co by się stało, jakbym podłączył do konsoli myszkę i klawiaturę. Okazało się, że jak najbardziej da się w ten sposób grać. Trochę. To znaczy, no w większość gier się nie da. Ale istnieje też nieoficjalny, dość zwariowany sposób, który teoretycznie nie ma żadnych ograniczeń. A więc jak to działa? W co można grać oficjalnie, w co nieoficjalnie i czy ma to w ogóle jakikolwiek sens? Czy jednak jak myszka i klawiatura to tylko PC? Sprawdźmy. Zacznijmy od tego, co trzeba zrobić, żeby w ogóle myśleć o sterowaniu klawiaturą i myszką. Tak naprawdę wystarczy podłączyć oba urządzenia do konsoli. PS5 sama je wykryje. Do podłączenia można użyć zarówno kabla, jak i dongla USB, jeżeli wolimy grać bezprzewodowo. Oba rozwiązania działają bez problemu, chociaż w moim przypadku przy użyciu dongla myszka z jakiegoś powodu była wykrywana jako druga klawiatura. Ale działała jak należy. Początkowo wydawało mi się, że będę sobie po kolei odpalał różne gry i sprawdzał, jak działają. No i odechciało mi się jakoś tak po czwartej. Zarówno Wiedźmin 3, jak i Cyberpunk 2077, Control oraz Red Dead Redemption 2 całkowicie ignorowały myszkę i klawiaturę. Okazało się, że lista produkcji, które wspierają taką formę sterowania, jest raczej krótka. A sprawy nie ułatwia też fakt, że nie istnieje żadne oficjalne zestawienie takich gier dostępne chociażby na stronie PlayStation. Znalazłem kilka list, które były do siebie bardzo podobne, ale nie identyczne. Więc tak naprawdę wciąż nie byłem pewny, co zadziała, a co nie. Nie pozostało mi nic innego, jak wybrać tytuły, do których mam dostęp, pobrać je i samodzielnie przetestować. W normalnych warunkach błyskawicznie zapchałoby to cały podstawowy dysk mojej PS5. Na szczęście dzięki firmie Western Digital, która jest partnerem dzisiejszego filmu, nie był to żaden problem. WD Black SN850P to oficjalnie licencjonowany dysk SSD przeznaczony właśnie do konsoli PlayStation 5. Dzięki zoptymalizowanej konstrukcji radiatora, która została dopasowana do gniazda M2 konsoli, nie trzeba się martwić o kompatybilność. Wystarczy zdjąć ten biały panel, odkręcić jedną śrubkę, zamontować dysk, dokręcić i gotowe. Po wszystkim PlayStation 5 automatycznie wykryje nowy dysk i pozwoli na korzystanie z dodatkowej przestrzeni. Prędkości odczytu sięgające nawet 7300 MB na sekundę i zapisu do 6600 MB na sekundę gwarantują responsywną i płynną rozgrywkę w każdych warunkach.
Dysk jest dostępny w trzech wariantach, z jednym, dwoma lub 4 terabajtami pamięci. W zestawie znajduje się także 14-dniowy dostęp do usługi PlayStation Plus Premium. Gry potrafią być dziś naprawdę ogromne, a dzięki temu dyskowi nie trzeba usuwać jednych, żeby zrobić miejsce dla innych, bo mieszczą się wszystkie jednocześnie. To tyle, jeśli chodzi o dysk, wracamy do tematu. Zacząłem od gier, które jak mi się wydawało mogły najwięcej zyskać na sterowaniu klawiaturą i myszką, czyli od sieciowych shooterów. Najnowsze Call of Duty, a konkretnie tryb Warzone, bez problemu wykrył nowy kontroler i automatycznie dostosował do niego interfejs. To znaczy ikonki kwadratu, trójkąta czy L2 zniknęły, a zamiast nich pojawiły się te znane z wersji PC-owej. Niczego nie trzeba było przestawiać ręcznie, wystarczyło samo skorzystanie z klawiatury. Wiem, że istnieją gracze, którzy wyczyniają na padzie niesamowite rzeczy, ale ja mimo upływu lat wciąż gram jak totalna niemota. Podłączenie klawiatury i myszki sprawiło, że naprawdę poczułem się zdecydowanie pewniej. Wreszcie mogłem reagować odpowiednio szybko, rozglądać się swobodnie i wydaje mi się, że zyskałem pewną przewagę nad graczami używającymi pada. Nie przełożyło się to może na super wyniki, ale to dlatego, że ja po prostu nie gram na co dzień w Warzona. W klasycznym multiplayerze na pewno byłoby dużo lepiej, ale jedyny kod, jakiego aktualnie posiadam, to remaster mojej ukochanej czwórki, a w nim klawiatura i myszka niestety nie działają. Sprawdziłem też Fortnite'a i tutaj również szło mi dużo lepiej niż na padzie. Wydaje mi się, że w bezpośrednich pojedynkach myszka daje jednak pewien handicap. Dla odmiany Overwatch, który widnieje na jednej ze wspomnianych wcześniej list, w ogóle nie chciał współpracować. Za to Sniper Elite 5, podobnie jak Warzone i Fortnite, działa naprawdę świetnie. Po chwili zapomniałem, że w ogóle gram na konsoli. Kolejną kategorią gier, które jak mi się wydawało znacznie zyskają po podłączeniu myszki, są różnego rodzaju strategie. W Planet Coaster ze względu na stosunkowo wolne tempo i bezstresową atmosferę pad mi specjalnie nie przeszkadzał, ale i tak wolę myszkę. Szczególnie poruszanie się po interfejsie składającym się z wielu zakładek, okienek i kategorii stało się bardziej intuicyjne. Postanowiłem też sprawdzić wspomniane we wstępie Company of Heroes 3, mimo że nie ma go na żadnej liście gier wspierających myszkę i klawiaturę. Ale mimo wszystko uruchomiłem jakąś misję i po poruszeniu myszką gra nagle przełączyła się w tryb pecetowy. I to tak w pełni, to znaczy zmieniły się nie tylko symbole przycisków, ale w ogóle cały interfejs. Tylko pojawił się jeden problem. O ile myszka działała wzorowo, o tyle klawiatura w ogóle nie reagowała. I nic mi się z tym nie udało zrobić. Szkoda, bo akurat na tej grze zależało mi chyba najbardziej. Myszką i klawiaturą można też grać w Simsy 4 i Cities Skylines. Przy czym konsolowa wersja Cities Skylines dość wyraźnie różni się od tej pecetowej. Wszystko jest trochę uproszczone i wielkie, żeby było czytelne z daleka. Po przełączeniu się na myszkę i klawiaturę absolutnie nic się w tym temacie nie zmienia, więc gramy niby jak na pececie, ale wciąż w wersję konsolową. Na dłuższą metę trochę bez sensu.
Akurat w Assassin's Creed'a zdecydowanie wolę grać na padzie niż na klawiaturze i myszce, ale skoro działa, to trzeba było sprawdzić. No i początek był naprawdę trudny. Z dwóch powodów. Po pierwsze, domyślna czułość myszki była kosmiczna. A po drugie, miałem wrażenie, że gra się solidnie przycina. Jakby myszka nie poruszała się do końca płynnie. Dość długo grzebałem w ustawieniach, testowałem różne parametry i okazało się, że rozwiązanie leży zupełnie gdzie indziej. Mianowicie w ustawieniach grafiki. Miałem włączony tryb jakości, który ogranicza płynność do 30 klatek na sekundę. Po przełączeniu na tryb wydajności wszystko zaczęło działać jak trzeba. Wydaje mi się, że problem nie był spowodowany wyłącznie niższą płynnością, bo na PC dość często zdarzało mi się grać w 30 klatkach i nie było to aż tak odczuwalne. Na koniec zostawiłem Warframe, które jak najbardziej działa, ale mimo wykrycia myszki i klawiatury nie dokonuje żadnych zmian w interfejsie. Więc nie do końca wiedziałem, co mam zrobić, widząc polecenie wciśnij kwadrat. Gier, które obsługują klawiaturę i myszkę, jest oczywiście więcej. Doom, Death Stranding, DayZ, Final Fantasy XIV, Minecraft, War Thunder, a nawet Project Cars 2. Przy czym rezygnacja z pada na rzecz klawiatury w wyścigach to pomysł naprawdę ekscentryczny. Ale sami widzicie, że nawet te tytuły, które teoretycznie działają, nie zawsze robią to w 100% poprawnie. Do tego wybór jest na tyle mały, że mimo wszystko nie można traktować takiej formy sterowania jako poważnej, realnej alternatywy dla pada. No chyba że jest się totalnym, nienawidzącym padów świrem, takim jak gość z kanału Daniel Plays. To właśnie u niego znalazłem sposób, który teoretycznie pozwala na grę absolutnie we wszystko. Żeby nie było, że jestem gołosłowny, bardzo proszę, gram sobie na klawiaturze i myszce w Ghost of Tsushima, czyli póki co konsolowego ekskluzywa. Albo jeszcze lepiej w EA Sports UFC 5. Jak to możliwe? No tutaj już trzeba trochę pokombinować. Po pierwsze, potrzebny jest komputer i dwie aplikacje. Jedna darmowa, czyli PlayStation Remote Play do grania zdalnego i druga płatna, ale z darmowym okresem próbnym, ReWASD do zaawansowanego remapowania klawiatury, myszki i różnego rodzaju padów. Po wybraniu odpowiedniego profilu i w razie potrzeby ręcznym dostosowaniu niektórych parametrów trzeba połączyć się ze swoją konsolą i aktywować wprowadzone ustawienia. Wtedy komputer, a co za tym idzie aplikacja Remote Play, myśli, że używamy pada. Największy problem dotyczy gryzonia, ponieważ tak naprawdę grając w ten sposób nie korzystamy w 100% z myszki. To, co robi program ReWASD, to jedynie emulacja, która przenosi na myszkę funkcjonalność prawego analoga. A zasada działania analogów jest zupełnie inna niż myszki. To dość trudne do wytłumaczenia, ale łatwe do wyczucia. Szybkie machnięcie myszką w którąś stronę pozwala się błyskawicznie obrócić. Na padzie jest to bardziej mechaniczne, trochę wiecie, jak Po szynach. Dopóki poruszamy się w miarę spokojnie, bez gwałtownych ruchów, jest nawet ok. W grach pokroju Ghost of Tsushima nie wymagających super precyzji jakoś to działa. Ale już w shooterach, szczególnie wieloosobowych, nie ma to większego sensu. Pograłem trochę w remaster Call of Duty 4 i z dwojga złego wolę już normalnego pada. Tym bardziej, że cały interfejs pozostaje stricte konsolowy, to znaczy gry wyświetlają wskazówki typu naciśnij trójkąt albo przytrzymaj L2. I trzeba pamiętać, o który przycisk na klawiaturze albo myszce chodzi. W Ghost of Tsushima, Wiedźminie 3 czy przede wszystkim Red Dead Redemption 2, gdzie klawiszologia jest rozbudowana, stanowi to naprawdę spory problem. Jeżeli chodzi o gorszą jakość obrazu wynikającą z faktu, że mamy do czynienia ze streamingiem, to akurat można dość łatwo obejść. Kiedy korzystamy z Remote Play, konsola wciąż wyświetla obraz na telewizorze, więc wystarczy grać patrząc na ekran główny, a nie transmisję. Ale i tak nie widzę absolutnie żadnego powodu, żeby grać w taki sposób. Zdecydowanie wolałbym kupić kiepskiego peceta i abonament w jakiejś usłudze streamingowej. Koszty podobne, a komfort nieporównywalnie większy. Odpowiadając na pytanie, które postawiłem na początku, czyli czy granie na PlayStation 5 na klawiaturze i myszce ma jakikolwiek sens, moim zdaniem niespecjalnie. Mimo że w kilku grach działa to naprawdę dobrze, to w aktualnej sytuacji nie można traktować takiej formy sterowania poważnie, bo w zdecydowanej większości tytułów, nawet tych multiplatformowych, myszka i klawiatura zwyczajnie nie działa. Jeżeli nie jesteście typem gracza, który młóci przede wszystkim w jedną grę, która akurat wspiera myszkę i klawiaturę, na przykład w Warzona, to trzymanie konsoli na biurku będzie raczej irracjonalne. Ja już wiem po tych kilkudniowych testach, że jeśli chodzi o PlayStation 5, to zostanę jednak przy padzie. Nie będę za każdym razem robił przemeblowania tylko po to, żeby zasadzić kilka headshotów w snajperze. Natomiast ten dziwaczny sposób z wykorzystaniem Remote Play traktowałbym wyłącznie jako ciekawostkę. Fajnie się to konfigurowało, była chwila radochy, że oszukałem system, ale granie w ten sposób to jednak jakiś masochizm. Dajcie znać, czy wy wykorzystujecie czasami klawiaturę i myszkę na PS5 i w jakich grach robicie to najczęściej. Dzięki za wasz czas i do następnego.